Siemanko w kolejnym odcinku. Dzisiaj poprawiamy drenę na polu, gdzie mają być buraki cukrowe. To jest właśnie ten dołek, o którym już parę razy mówiłem w filmach. No i okazało się, że udało nam się znaleźć po niemiecką drenę. No i jedziemy to po prostu zasypywać. Kolega przyjechał do mnie mini koparką. Wykopie nam po prostu rowek, gdzie położymy nową rurę drenarską. Tak to wygląda. Lecimy. Zapraszam do oglądania. O, fajny patrol. A, no i jeszcze w tym odcinku troszeczkę z remontu tego siewniczka do buraków. Tam taka wymiana łożysk. To wszystko będzie w tym jednym odcinku, nie? Także oglądajcie. Siemanko. Tak jak mówiłem, mamy do wymiany jedno łożysko, to znaczy jedno łożyska na jednej rolce dociskowej, a są dwa łożyska. Jedno już tutaj ładnie mamy wbite. Fajnie to się rozkręca, fajnie to się rozbiera. Mamy drugie nowe, wbijamy, skręcamy. Dlatego to rozkręcaliśmy, bo z tej strony łatwo jest wtedy wybić łożysko, a tak wyciągnąć to nie ma jak. Dlatego to trzeba było rozkręcić. No i dobra, trzeba troszeczkę delikatnie, no bo oczywiście to jest plastikowe. No i co? Bardzo fajnie tutaj nam nakrętki siedzą, jedna wypadła, już ją wkładamy. Z tej strony też trzy siedzą nakrętki. No i co? Tulejkę wkładamy w środek. I tu mi się podoba, naprawdę, kurczę. Teraz tylko wystarczy tą oponę założyć. Dopasować to na te. I będzie super. Kurde, na wulkanizację by trzeba było z tym jechać, żeby to założyć teraz. Fajnie wchodzi.
Na wulkanizację?
No.
To dzwoń do Pesty, niech przyjadą.
No, serwis. No co to wbiłem dwa łożyska i tu się skręca. Już. Tylko trzeba oponę założyć teraz. Czekaj, czekaj ziomek.
Młotem. Młotem do...
O, to.
Widziałeś? Kurde. Skręcamy. O, pff, ale zadyma się zrobił.
A pu, a pu.
Zadyma!
Kluczyk ja tu miał. Jest, dobra.
Ty, czarny mat, nie?
Tutaj dla konstruktora piątka z plusem, kurde. Tu jest fajnie to zrobione. Oponka to trzyma. Tutaj mamy 6 śrubek. Naprawdę. Bardzo szybko, łatwo i przyjemnie. Zmienia się te łożyska. Chciałoby się powiedzieć, można częściej to robić, ale lepiej nie. <laughs> Fajnie to jest też zamontowane, bo jest zamontowane tylko na tym pierścieniu Segera. I trzyma zabezpieczenie. Tylko ta tulejka nam trochę się przestawiła w środku. Musimy ją ustawić. Tutaj nie ma różnicy, którą stroną. Jeszcze sprawdzimy. A żeby nam to się nie rozkręcało.
Dobra. Opona założona, zwulkanizowana, łożyska nowe. Idziemy montować do maszyny. Trzeba posprawdzać też inne, nie? Czy te talerzyki tutaj mają dobre łożyska, bo tego nie sprawdziliśmy. Bo tutaj też były takie lip.
O, ten już, zobacz.
No właśnie, nie? O, ten tak samo, nie?
Już gorzej. No.
No widzisz, kurde.
Ten ładnie jeszcze chodzi.
Właśnie to sprawdziłem, a tych talerzyków nie sprawdziłem. Ale dobra, jeszcze nie jedziemy siać.
Ten jeszcze ładnie chodzi.
Też trzeba to odkręcić i takie łożyska kupić, nie?
O, ten w ogóle nie chodzi, patrz.
O, co tu mamy?
O.
Obudowę.
Popatrz, panie.
No, odkręcaj to. Te, które są do wymiany, to weź ten klucz. Tu chyba jest 17. I to wychodzi. Ja tutaj to założę.
O, ten tak samo. Ten tak samo.
O. Ale mi się podoba montaż tych rolek, nie?
W ogóle nie chodzi.
Kuba, mówiłeś, że wszystko się kręci.
No.
No, trzeba więcej tych łożysk wymienić. Widzisz, słabo wczoraj serwis zrobiliśmy.
Tak?
Sprawdzaliśmy słabo. Tak, tylko i poszliśmy do tych worków.
Ile będzie trzeba?
A dzisiaj tylko wziąłem to łożysko, które się nie kręciło, kupiliśmy, a tutaj trzeba więcej. I w poniedziałek do tematu trzeba tutaj wrócić.
Tak jest.
To te, co tylko się nie kręcą, te malutkie.
No dobra.
Sprawdzamy.
No to już, tu była jedna też.
O, czeszczawka.
Ta się kręci.
O, już się kręci, Maksik.
Ta się nie kręci. Może trzeba je posmarować.
<laughs> Zaraz rozbierzemy, nie?
Wudekiem.
Zaraz rozbierzemy, zobaczymy.
Już zobacz, papierki.
Co tu mamy za numer? Co tu mamy na Z6202? 6202.
Nie są za duże?
6202. Poczeka, spokojnie, nie stresuj. Zobaczymy. 6202. 6202, panie, dobrze, że nie kupowaliśmy.
No, elegancko.
Mieliśmy na miejscu i to ile? Tam dużo, dużo tego mamy, nie?
Tak.
Kurde.
Panie, kurde, panie, z 10.
Kurde, panie, widzisz, dobrze, że nie kupowałem. Tak bym pojechał, kupił, a tak mówię, kurde, mogłem jeszcze kupić.
Tu mam 8.
No, dobrze, że mamy taki asortyment na warsztacie.
No.
No.
To fakt.
Także montujemy.
Ty, a te też powinny być dobre.
Do czego?
Kojo. No do tego. Takie same chyba są.
6304 tamte były. To widzisz, robią jakieś standardówki, bo ja ogólnie te kupowałem do tych rolek do siewnika, do Kongskilda.
Mhm.
Nie?
No wiem, pamiętam.
No. A? Bardzo dobrze, że nie sprawdziłem reszty, a dzisiaj pojechałem tak z marszu kupić to jedno łożysko. No i okazało się, że mamy łożyska, które pasują też do tych talerzyków, przy których też musimy Też musimy to zrobić. Dobra, ktoś dzwoni. Gdzieś tam leżą na pewno.
Na pewno są.
Dobra, poradzę sobie tymi.
Nie no luz, tylko ciki odbierz.
Już jest ok, nie? Dobra, jeden talerzyk mamy zmontowany. Na szczęście mamy łożyska na magazynie. Będziemy się bawić z następnymi talerzykami później. I widzimy się później, bo dostałem telefon z ministerstwa i muszę jechać, kurde. A co tu się dzieje? Patrzcie, jak rzeka płynie.
Otylia.
O kurde, patrzcie.
No uważaj.
Ja pierdzielę, ale breja. Znaleźliśmy stare dreny. No i co? Mamy teraz odpływ z pola. I trzeba to zrobić, bo tutaj buraczki trzeba posiać.
O kurwa. Ty, a ta rura jest w rurę wsadzona.
Rura w rurę.
No zobacz. No tak.
No widzę, widzę. No i dobrze.
Dobrze. Dobry system.
Może tutaj złączka jakaś była, wiesz? Ja też tak kiedyś robiłem. Stare miałem większe, mniejszą. I tak się, kurde, klei z dziadostwa.
Tak, złączka, masz rację, zobacz.
No, mówię, złączka była.
Dawid, to masz po prawej, zobacz.
No i niestety po PGR-ze trzeba to poprawić. Chociaż nie wiem, czy to Francuz nie robił, jak rura jest drenarska, nie?
Mi się wydaje, że tak.
Bo tam, kurde, mamy tą kamionkę.
Zobacz, jak zapierdziela.
No widzisz, tu było zablokowane i wybijało górą i to wszystko gruntem się rozchodziło, nie?
Wiesz, tam było zapierdzielone najbardziej.
No tak, ale widzisz, tu wybijało, gruntem się rozchodziło i dlatego coraz większe bagno tutaj mieliśmy, nie?
No tak. Bagno.
Bagno.
Jakiś... Ale tu jeszcze jakiś dren idzie.
A tutaj rura jeszcze.
Obok.
Bo to było połączone, to szło gdzieś tam, nie?
To było połączone tam. A, no.
To było zagięte, jak odciągniesz pod ziemię.
No. No dobra, Mateusz przekopie ten kawałek, to ładnie nam to pójdzie już. Już tutaj rów był, nie? Tylko on go poprawia, bo kupa kamieni.
I to tu prawie na szpadel kopię.
Może to zostawimy, kurde, jak to jest drożne, nie?
Ja ci powiem, ja bym to zostawił.
No, bo to jest drożne.
Zobacz, jak tam zapierdala woda.
Jak jest drożne, to nie ma, kurde, co wariować, nie?
Tematu. Jak najbardziej.
No i dobra. Trzeba jakąś tą wodę tutaj spuścić, bo tak jak widać, dreny są poprzerywane. Gdzieś tam ktoś kiedyś próbował jakieś złączki dawać i montować to. A my to po prostu połączymy. Udało się znaleźć starą drenę, która jest sprawna. Gdzieś tam może dalej będzie pozałamywana. Ale tak jak widać, tutaj nam woda już nie płynie. A płynęła dlatego, że tam było zepsute. Dobra, idę po nóż. Bierzemy kawałek rury. No jedną mamy w otulinie, to fajnie. Drugą mamy niestety bez otuliny, ale da radę. Tam mamy kluczowy punkt. Żeby to nam ładnie tam odpływało, to bierzemy kawałek tej rury w otulinie i działamy. Jak powiedziałem, że dzwonią do mnie z ministerstwa i muszę jechać, to właśnie kolega Mateusz do mnie zadzwonił. Przyjechał kopareczką. No i tutaj jakoś trzeba to zrobić, żeby było dobrze, nie? Kurde, będzie dobrze.
Ale pączek.
No i dobra, taka rura to są drogie rzeczy, nie?
No.
No ale trzeba to zrobić, kurde. Buraki tutaj muszą być 100 ton z hektara.
Minimum.
<laughs>
Minimum.
No.
Jak nie będzie, to odkopujemy i zwijamy.
Jak nie będzie, to zwijamy te rury z powrotem, kurde. Fajnie, że mamy tutaj rzekę obok i do tej rzeki to puszczamy, niech se płynie z tego pola. No nie wiem, tak dotąd? Okularów nie mam.
Potrzymaj mi piwo.
Mhm. Bateria. Dawaj kosę, ja to utnę kosą.
Kur.
No, bateria siadła.
Dobra, zapierdala.
Żeśmy...
Bo to jest to bez tych...
Na dół, na dół. O, widzisz? No, żeby taką drenację zrobić porządnie.
Kurde, szkoda, że nie mamy opaski uciskowej.
Uciskowej.
Znaczy tej,
<laughs> No, no.
uciskowej.
Jak się to zasypie, to będzie siedzieć.
Weź
Bakcik głęboko siedzi. Naprawdę. Nie trzeba opaski.
O.
No. Trochę ciulowo, że się w wodę zasypuje, ale co zrobić?
Pójdzie.
Nie ma czasu.
Na Bieszczady nie ma rady.
Na Bieszczady nie ma rady. Woda sobie znajdzie ujście, kurde, będzie płynąć. Tam, gdzie nie trzeba. Dobra, fajnie, że udało się znaleźć tą poniemiecką drenę. Chyba po niemiecką, nie wiem. Nasi to robili? Raczej nie. Raczej nie. Jak to wyglądało? Zaraz pokażemy. Puść mnie, Kuba. Zobaczymy, jak te dreny wyglądały. O, takie o. To są nasze dreny, czy po niemieckie? Jak myślicie? Kurde.
U nas jest ten problem, że trzeba się zastanowić, czy to polskie czy niemieckie.
No, właśnie, bo są rejony Polski, gdzie nie były niemieckie na pewno.
Daj kamienia.
Daj kamienia, już idę ci dawać. Jadę teraz po traktor. Może uda się troszeczkę ruszyć tą ziemią na tym dołeczku, żeby ona delikatnie sobie obsychała. Jak uda nam się położyć tą rurę, pozasypywać, to pozbieramy tam troszeczkę kamieni. I być może jeszcze w tym tygodniu, to znaczy nie w tym, w następnym, bo dzisiaj mamy sobotę, w następnym tygodniu byśmy sobie to już na gotowo uprawili. Jak zwykle pasek piszczy. Dobra, mamy podczepioną talerzówkę. Jedziemy na to mokre pole, próbujemy to robić. O, zobaczcie, kto tutaj jedzie. Kubę dzisiaj wyprzedzam, takim sprzętem sobie ładnym jedzie, o. Coś nie nadąża.
Zobaczcie, kurczę, co my mamy do zasypywania dziur. Łyżkę ażurową. A dlaczego? A dlatego, że mamy tutaj jeszcze duże głazy do pozbierania. A powiem wam, że wcale źle tą łyżką nie idzie. To trochę tutaj mokro mamy. I nie wiem, czy my damy radę. A to jeszcze ziemia mokra. O! Dobrze idzie tą łyżką, tylko tyle, że tutaj mamy breję. Zobaczymy, jaki będzie efekt końcowy. Ale jak na razie to bardzo ładnie z tej dreny cały czas woda cieknie. Rów tylko tutaj poprawiliśmy, bo on był, a tam po prostu mieliśmy taki gejzer i nam wodę do góry wywalało. Czyli coś było na rzeczy, nie? Rura była zapchana, dreny pozarywane. Tam dalej myślę, że będzie dobrze. Zobaczymy, się okaże po czasie. To jest właśnie to pole kamieniste, kurde. Kuba, podjadę trochę tutaj, takie gniazdo jest, wiesz? I dobra, równamy, kurde, te bruzdy. Może trochę osuszymy to pole, trochę krzywo. Ale wiecie, krzywo prosto, aby ostro. Trochę łyżką, trochę talerzówką. Doprowadzimy to, kurde, do ładu i do składu.
Ty, ale tutaj by było...
Tak to wygląda. Mam jedno pole, gdzie totalnie nie ma odpływu i by trzeba było z 10 sąsiadami się dogadywać, żeby ten odpływ zrobić. A wiecie, jak to jest na dzikim zachodzie jeszcze. Czasami jest tak, że jest dobrze, a czasami jest tak, że nie da rady. No ale mniejsza z tym. Tutaj mamy naturalny odpływ do koryta rzeki, który był już wcześniej, tak naprawdę my go poprawiamy tylko. Był tam kiedyś ładnie zrobiony i to działało, wiadomo, przez lata. To się zniszczyło. Trzeba to ładnie poprawić. Nie możemy tutaj mieć brei na tym polu. A tak jak mówię, na 10 lat mamy umowę, to warto w pierwszym roku coś takiego zrobić.
Jutro ma być 18 stopni. To pogoda troszeczkę tutaj jeszcze nam pomoże przy osuszaniu tego dołeczka. No i powiem wam szczerze, że na pewno chciałbym to zrobić inaczej niż to jest robione teraz. Ale czekałem na te warunki, które by się poprawiły ewentualnie i no żeby było tutaj sucho. No ale niestety co chwilę pada deszcz, mamy, no nie mamy dużych temperatur, wysokich temperatur, co dobrze, bo te ostatnie lata to już mieliśmy lato w kwietniu, w marcu nawet, a w lutym to już nie wspomnę, też tak bywało. Także fajnie, że mamy dosyć chłodno, nie mamy dużego parowania, ale no z drugiej strony tutaj taki dołek, czekamy, czekamy, czekamy i nie możemy się doczekać warunków, które by były idealne do takiego zabiegu. A taki malutki sączek sobie tutaj wsadzimy. Można powiedzieć, że po starym drenażu to tam nie jest jakaś profeska, to nie jest profesjonalna robota, ale już mamy jakiś sączek, już będziemy mogli tutaj na tym polu jakoś tam funkcjonować. Wiadomo, jakby się chciało to zrobić porządnie, można to zrobić, ale to wtedy by się wiązało z większymi kosztami. Dużo większymi kosztami. Dobra, koniec tego dobrego, uciekamy do domu. Jeszcze może zdążymy dzisiaj te dwa łożyska zrobić od tego siewniczka. A to musimy tak zostawić, bo jak te dreny były pozatykane, to niestety breja się na wierzchu zrobiła i to musi teraz już zrobić czas i pogoda. Nie ma co tutaj mieszać tego błota. No i fajno. Na polu w miarę udało się zrobić ten dołeczek, w miarę, bo no jeszcze tam jest breja na wierzchu i musi po prostu pogoda trochę zrobić swoje. Z tych deszczy opadowych niestety jest jeszcze papka na wierzchu, ale teraz już woda będzie tam schodzić, także powinno być ok za jakiś czas. No i dobra, mamy tutaj jeszcze dwa talerzyki do zrobienia. Dobra, na razie tyle będzie. Wyprowadzam, sprawdzam opryskiwacz. Jadę jeszcze do Mateusza na pole, zobaczę, jak jemu dzisiaj idzie się w buraków. Jakoś mocno dużo na dużych kawałkach ten lanc się nie rozkłada, nie składa. Już w tym sezonie był raz opryskiwacz smarowany przed laniem RSM-u.
No ale jeszcze trzeba posprawdzać. Jutro jedziemy w rzepak. Niestety niedziela pracująca, kurczę, no ale co. I to jeszcze taka fajna, ciepła. Można by było gdzieś na rower pojechać. Albo na spacer pójść. Dobra. Troszeczkę tych punktów smarnych przy tych lancach. No jest, no jest. No i zawsze troszeczkę czasu schodzi, żeby koło tego pochodzić. Co jakiś czas te lance no muszą być nasmarowane, bo wiadomo, to pracuje. Składa się, rozkłada. W czasie jazdy też to wszystko pracuje, bo mamy przecież te czujniczki. I co tak naprawdę trzeba smarować? No wałek i zaczep kulowy jeszcze, nie? Także dajemy smar na zaczep kulowy, na wałek i koniec tego dobrego. Jedziemy do Mateusza. No i fajnie, zaparkowaliśmy. Sieje się, sieje. Fajnie to wygląda. Zobaczymy, jak głęboko sieje. Chyba płytko, bo wilgoć jest. Nie ma co głęboko w tym roku buraka wsadzać, nie? Ale no też nie może być za płytko. Gdzie ten burak jest? Jest jedno nasionko. Odstęp mniej więcej 20 cm. Mamy metróweczkę, zobaczcie. Patrzcie, kurde, jest. Jest następne nasionko. Jest następne nasionko. I tu powinno być następne. O, cyk. Szukamy, szukamy, szukamy. Jest czy nie ma? Kurde, nie ma. O, dobra, z drugiej strony zobaczymy. Na tym odstępie. Powinno być gdzieś tutaj. Jest. Proszę bardzo, kurczę. Patrzcie, dobra miarka, nie? O. Widzę, nawet się kurzy.
Ja kurwa zajebiście się sieje.
Troszeczkę. A, kurde. A. Proszę zestaw.
Dziękuję bardzo.
Podwójny. Idą siewy buraka, idą. Pełną parą. A my uciekamy do domu. Także wszystkiego dobrego. Dzięki za oglądanie, na raziówka i do następnego.